Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Na dziś przygotowałem listę 7 największych błędów detailera. Jest to 7 grzechów głównych, tak bym je określił, czyli coś, co na każdym kroku zdarza się niestety nawet zawodowcom. Jesteś zainteresowany, jesteś ciekawy, jakie to błędy, czy aby na pewno żadnego z nich nie popełniasz? Zapraszam do odcinka. Słuchajcie, pierwszym najpoważniejszym błędem, jaki ja dostrzegam wśród detailerów, oczywiście mówię tutaj o osobach, które mam możliwość zweryfikować, sprawdzić. Mówię tu oczywiście o kursantach, o osobach, które przychodzą pytać o pracę, o osobach, z którymi mam po prostu kontakt na różnych eventach, na różnych wydarzeniach. I największym błędem, jaki popełniają przy detailingu wnętrza, to zły dobór akcesoriów. Słuchajcie, najwięcej błędów właśnie wynika z tego, że zabieracie pędzelki zamiast wziąć na przykład skrapada. Jest to naprawdę gigantyczna różnica, jakie narzędzie stricte weźmiemy sobie do czyszczenia. Po pierwsze chodzi o ułatwienie pracy, po drugie chodzi o jej skuteczność. No i przy okazji nie musimy aż tak mocnej chemii używać do czyszczenia, co też na pewno gdzieś tam się niebawem pojawi. Natomiast ten dobór akcesoriów jest istotny, żeby praca postępowała jak należy. I tutaj naprawdę nie trzeba wielkiej filozofii, żeby zrobić to dobrze. Tak naprawdę wystarczy nam scrap pad, pędzelek używamy na pewno nie na płaskie powierzchni, jak to niestety w dzisiejszych czasach na Instagramie bywa właśnie. Pędzelek służy nam tylko i wyłącznie do czyszczenia zakamarków, szczelin, miejsc, gdzie tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dojść. I to jest istota użycia pędzelka. Pędzelek nam nie jest potrzebny do czyszczenia deski rozdzielczej, boczków drzwiowych czy foteli. Chyba że mówimy właśnie o tych elementach zakamarkowych. Jeszcze wiem, że część z Was używa szczotki, natomiast szczotka też nie jest tak elastyczna, nie jest tak optymalna jak te skrapady, które właśnie dla tego zoptymalizowania procesu czyszczenia zostały stworzone. Korzystajcie z tego, póki to jest do dyspozycji, dlatego że naprawdę ułatwia to mega życie. Oczywiście skrapady, jak i całą resztę produktów dzisiaj wymienionych znajdziecie w sklepie u naszego partnera, czyli w MrCleanerze. Tam Was serdecznie odsyłam. Natomiast my przechodzimy szybko do punktu numer 2. Słuchajcie, jak już jesteśmy przy złym doborze, no to tutaj niestety razem z akcesoriami przeważnie błędy zdarzają się przy rozcieńczaniu chemii, czyli źle dobieramy sobie proporcje rozcieńczenia. Słuchajcie, nie bez powodu producenci tworzą gotowe preparaty Ready Interior Cleaner, czyli produkt, który po prostu psikamy, używamy bezstresowo, nie musimy się przejmować, czy jakiekolwiek ślady, plamy nam zostaną. Oczywiście mamy jeszcze coś takiego jak APC, oczywiście również Deturner taki w swojej ofercie posiada. APC wówczas rozcieńczamy. Natomiast fakt, w jaki sposób go rozcieńczymy, będzie wpływać na jego siłę i przy okazji na to, czy nie zniszczymy sobie powierzchni w momencie, kiedy nam te APC wyschnie. Więc Branie sobie do ręki ready, gotowych preparatów, myślę, że jest najwygodniejsze, najprzyjemniejsze, a szczególnie do samochodów tej klasy, gdzie tego brudu nie ma za dużo. Oczywiście one również mogą być bardzo zabrudzone, ale przy takim detailingu, gdzie raczej skupiamy się na powłokach czy foliach, tak jak w naszej firmie, no to jest nasz produkt pierwszej potrzeby. APC tutaj używamy naprawdę rzadko i wówczas z tym rozcieńczeniem problemu nie mamy. Natomiast w momencie, jak już korzystacie z tego APC, no to postarajcie się zastosować zgodnie z instrukcją na opakowaniu, zgodnie z zaleceniami producenta. Dlatego, że zdarzyło mi się słyszeć historię, że ktoś, nie wiem, psiknął sobie produktem do czyszczenia deski rozdzielczej i wówczas zostały mu jakieś kropki na wyświetlaczach LCD. Bardzo dużo takich sytuacji niestety też widziałem u moich klientów, że myjnia zniszczyła im strukturę tworzywa, czy ekranu, czy innych tworzyw, które niestety właśnie są dosyć delikatne. I wynikało to z po prostu zbyt mocnego produktu, który użyli. Najprawdopodobniej APC, które było w stosunku 1:2, no bo przecież super, fajnie, szybko czyści. Ale pamiętajcie, jeżeli dobierzemy dobry produkt, jeżeli chodzi o akcesorium, no to ta chemia naprawdę może być delikatna i wówczas problemu nie będzie, ale samo rozcieńczenie, jeżeli zrobimy również zgodnie z zaleceniami producenta, przeważnie dla APC jest to 1,10, to również problemu nie będzie. Zachęcam Was do tego, żebyście dobrze rozcieńczali swoją chemię. Słuchajcie, punkt trzeci. I tutaj znowu przejdziemy do akcesoriów, ale tym razem najbardziej istotnych moim zdaniem, dlatego że tyczą się one obsługi lakieru. Co prawda nie tylko, ale mimo wszystko na tym dzisiaj teraz będziemy się skupiać, mianowicie chodzi o mikrofibry. Słuchajcie, jak widzę detailerów, którzy zrobili sobie korektę lakieru i to nagminnie na szkoleniach się dzieje, i biorą sobie ścierkę, którą przed chwilą wycierali fotele. Biorą sobie ścierkę, którą przed chwilą wycierali felgi. I taką ścierką, która jest już zajechana, która nie prezentuje się najlepiej, wycierają lakier, żeby go odtłuścić chociażby, czy żeby dotrzeć powłokę. No tutaj pojawiają się niestety najczęściej błędy. Niestety, jeżeli nie dobierzemy sobie dobrej mikrofibry, niech to będzie mikrofibra o Waszej ulubionej gramaturze. Nie każdy będzie lubiał pracować gęstą, naprawdę obfitą mikrofibrą, dlatego że ona może zostawiać kłaczki. Jest to po prostu nic innego jak skonstruowana właśnie z kłaczków ściereczka. I wówczas musimy dobrać sobie tą gramaturę pod siebie, ale też pod czynność. No bo siłą rzeczy dużo fajniej wyciera się wosk tego typu mikrofibrą, która jest gęsta. Ale z drugiej strony powłokę ceramiczną już taką gęstą mikrofibrą jest troszeczkę trudniej. Więc taka gładziutka, przede wszystkim bezszwowa do lakieru. Pamiętajcie, że obszycie mikrofibry będzie mogło spowodować mikrozarysowanie. Nie chcemy tego, chcemy tego uniknąć. Wówczas po prostu wybranie mikrofibry, która takiego obszycia nie ma, jest cięta laserowo, naprawdę zapobiegnie powstawaniu zarysowaniom. Oczywiście, jak widzicie, tu mamy jeszcze inny rodzaj ściereczki. To jest mikrofibra waflowa. Ona służy do mycia szyb. Znowu ułatwi nam tą pracę, dlatego że nie zostawi po sobie żadnych kłaczków. Jest to mikrofibra, można powiedzieć, bezkłaczkowa, w związku z czym idealnie nadaje się właśnie do czyszczenia powierzchni szklanych, dlatego że one nie porysują się od tej mikrofibry. Do lakieru za to już nie bardzo. Ale na przykład jeżeli byśmy chcieli oczyszczać folię z wody czy z płynu instalacyjnego, no to taka ściereczka znowu będzie super działała, dlatego że nie zanieczyścimy sobie krawędzi kłaczkami z mikrofibry. Temat oczywiście ściereczek jest naprawdę bardzo obszerny. Myślę, że zrobię w końcu odcinek, jak dobierać prawidłowo te mikrofibry, ale zwróćcie na to uwagę, żeby przynajmniej dobierać je czyste do lakieru, te bardziej zajechane jak najbardziej można sobie użyć do wnętrza, do progów, do jakichś miejsc, które szybko nam dosyć zużyją, zdegradują tą ścierkę. Jeżeli tylko taką metodę zastosujecie, to już naprawdę będziecie do przodu. Czwarty, bardzo istotny błąd. I tym razem będzie o polerowaniu. Chodzi oczywiście o wypracowanie pasty. Tak naprawdę mam całą serię poradników o polerowaniu, ale mógłbym ją skrócić do jednego odcinka, który trwa 10 sekund. I jego istotą byłoby wypracowanie pasty. Ja oczywiście w tych poradnikach uczę, jak tą pastę wypracować jak najbardziej efektywnie, najszybciej, najskuteczniej, najbezpieczniej przy okazji. Ale to wypracowanie pasty jest kluczem do tego, żeby efekt był jak najlepszy. Jeżeli polerujecie samochód, to zwróćcie na to uwagę, żeby pastę wypracować idealnie, żeby ona była półprzeźroczysta na tej powierzchni. Dzięki temu osiągniecie efekt zamierzony, osiągniecie efekt, jaki przewidział producent, produkując swoją pastę i projektując swoją pastę polerską. Także zwróćcie na to uwagę, jak polerujecie, żebyście nie zostawiali tej pasty za dużo, żebyście też jej nie dawali napada za dużo, dlatego że to spowoduje jeszcze większą trudność wypracowania tej pasty. Jeżeli ta trudność się pojawi, no to może warto rozważyć opcję usunięcia nadmiaru tej pasty przy użyciu mikrofibry i kontynuowania polerowania właśnie bez tej pasty na powierzchni. Wystarczy Wam to, co wpadzie. Jeżeli naprawdę męczycie się z tym, żeby dobrze wypracować tą pastę padem polerskim, no to coś robicie źle. Zastanówcie się, czy może poprawić technikę, czy może po prostu zmniejszyć ilość tej pasty. Natomiast właśnie ilość tej pasty i jej wypracowanie na powierzchni spowoduje, że będziecie pracować bardzo efektywnie, skutecznie, efekt będzie zawsze powtarzalny, no i przede wszystkim genialny. Słuchajcie, mamy bardzo bogatą ofertę produktów na dzisiaj, jeżeli chodzi o detailing. Deturner to już w ogóle jest jednym z niewielu producentów, który tak naprawdę ma wszystko, co jest niezbędne w detailingu. Odcinek o marce Deturner i dlaczego podjąłem współpracę i dlaczego na tych produktach zdecydowaliśmy się pracować na co dzień w Cube Detailing, myślę, że niebawem pokażemy. Natomiast na kolejny punkt będzie złe wypłukiwanie chemii. Słuchajcie, jak często widzę niestety, psikamy sobie na element i tak naprawdę przestajemy się nad tym skupiać, że to sobie tam leży. O ile mamy dobrze, powiedzmy, zaplanowaną temperaturę w pomieszczeniu, no to jeszcze mamy troszeczkę więcej możliwości. Natomiast w momencie, jeżeli nie mamy wpływu totalnie na temperaturę, jak zaświeci słońce, jest ciepło, jak zawieje wiatr, to szybko wszystko wysycha, jest duży problem. I wówczas musicie zwrócić uwagę bardzo mocno na to, w jaki sposób tą chemię wypłukujecie. Nie dopuszczać do tego, żeby chemia na lakierze, czy w ogóle na powierzchni, bo nawet na szkle jest w stanie krzywdę wyrządzić. I tutaj mowa o tak naprawdę każdym jednym produkcie. Water Spot Remover może pozostawić jakieś wżery, może skrzywdzić jakieś elementy dekoracyjne samochody. Na przykład, jeżeli mówimy na przykład o wet coacie, no to to jest produkt typu wosku właśnie na mokro, hydrowosk. I taki produkt również może zostawić Wam jakieś drobinki, jakieś kropeczki, jeżeli nie spłuczemy tego z powierzchni. Więc zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób obsługujecie produkty chemiczne, bo niestety widzę, że zdarza się niektórym odebrać telefon w trakcie pracy, no i co tam się z tą chemią dzieje, to w sumie nikogo nie obchodzi. Wystarczy 5 minut nieuwagi, już mamy gotowy problem. Naprawdę prosty błąd, którego można uniknąć. Wystarczy po prostu raz zrobić zgodnie z instrukcją obsługę produktu, a dwa po prostu zwrócić uwagę na to, co się z nim dzieje, jeżeli za szybko nam wysycha, bo na przykład mamy przewiew, bo na przykład nie mamy klimy w pomieszczeniu, no to skrócić ten czas albo podzielić sobie samochód na sekcje. I to jest naprawdę dosyć istotny element programu, żeby Wasza praca była przede wszystkim bezpieczna i skuteczna. Słuchajcie, jeżdżąc motocyklem, czasami aż się prosi, żeby go sobie gdzieś tam przemyć, a szczególnie jak mamy taką piękną pogodę jak dziś, 30 stopni w cieniu tak naprawdę, powoduje to spore problemy. Właśnie będzie temat mycia na słońcu. Wiem, że niektórzy z Was nie mają własnego studia, nie mają specjalnych warunków do tego, żeby przeprowadzić pewne procesy, no i próbują swoich sił na zewnątrz, po prostu na powietrzu. Nie ma w tym nic złego, o ile zastosujemy się do metody niemycia samochodu na słońcu. Na słońcu tak naprawdę nie mamy możliwości przeprowadzić niczego prawidłowo. Nawet nałożenie Quick Detailera będzie upierdliwe. Choć wiem, że producenci stają na rzęsach, żeby stworzyć produkty, które będą totalnie bezproblemowe również na słońcu. Zdarzają się takie. Na pewno w komentarzach napiszecie mi: Patryk, ten produkt na pewno zadziała na słońcu, wiem, próbowałem. Okej. Natomiast jakbyśmy chcieli przeprowadzić proces dekontaminacji, robiąc to na słońcu, to albo się raz, że się mocno zapocimy, dwa, że będziemy się mocno łowić, jak to zrobić prawidłowo, bo chemia nam będzie ciągle chciała wysychać, ciągle będzie powodowała jakieś defekty. Można nawet trwale uszkodzić lakier i będziemy mieć duży problem. Oczywiście, wiadomo, można coś korygować później maszynami polerskimi, ale po prostu stosujmy metodę niemycia auta na słońcu. Jak już potrzebujemy i musimy robić to na zewnątrz, znajdźmy dużo cienia. Znajdźmy sobie cień, który nie zniknie nam za pół godziny, bo też widziałem takie przypadki, gdzie ktoś sobie wjechał do cienia, myśląc, że będzie w stanie sobie zawoskować auto. Minęło 15 minut, słońce się delikatnie odchyliło i bach, nagle cienia nie ma i już mamy problem. Dlatego, że samochód w połowie procesu jest przygotowany, no i przecież trzeba dokończyć, trzeba coś przemyśleć, zrobić i już nagle wszystko się sypie. Więc zwróćcie na to uwagę, żeby nie pracować na słońcu, jeżeli chodzi o samochód. Na słońcu tak naprawdę tylko oglądać efekt końcowy waszej ciężkiej pracy.
No i siódmy, co nie oznacza, że najmniej ważny, bo moim zdaniem wręcz najistotniejszy punkt programu, jakim jest obsługa klienta. Oczywiście skupię się tutaj na tej jednej części obsługi klienta, w której omawiamy konkretnie, co będzie zrobione przy samochodzie. Słuchajcie, wiem dobrze, że zdarza Wam się niestety, opowiadacie mi to, piszecie do mnie w wiadomości prywatne czy komentarze, że macie czasami problem z klientem, dlatego że coś jest niedomówione, coś jest niedopatrzone, że klient czasami tu gdzieś ma pretensje, tu gdzieś ma jakąś rozterkę i wynika to z tego, że po prostu nie macie zlecenia usługi. My każdego klienta, którego przyjmujemy, wypełniamy na karcie przyjęcia samochodu, gdzie określamy wprost, opisując słownie, oczywiście tutaj zaznaczamy sobie kwadraciki, co będzie przy samochodzie wykonane i to każdy klient musi podpisać. Oczywiście najważniejsza rzecz, kwota. Jakie mam zdziwienie, jak przychodzą klienci, pytają się: Panie Patryku, ale czy nie zaskoczy mnie Pan wyższą ceną? Dlaczego miałbym? Panie Patryku, to jest norma, standard. Ja przyjeżdżam po samochód z detailingu i tutaj mówię o autentycznych historiach klientów, którzy kiedyś korzystali z firm konkurencyjnych, już przestali. I jak myślicie właśnie dlaczego? Dlatego, że zostali tam zaskoczeni wyższym rachunkiem, a bo nagle coś jeszcze wyskoczyło, a bo oni coś jeszcze zauważyli, co trzeba byłoby uwzględnić. No słuchajcie, nie robi się tak. Jeżeli ktoś jest doświadczony, jeżeli nie jest doświadczony, powinien się szkolić. Natomiast osoba, czy po szkoleniu, czy z doświadczeniem, będzie wiedziała, co ma klientowi zaproponować, żeby uzyskać dany efekt. Jeżeli umawiamy się z klientem na dany efekt, to my musimy już z góry przewidzieć, że to i to i to mamy do zrobienia. Oczywiście zdarzają się sytuacje, że pewnych rzeczy nie przewidujemy, ale to raczej jesteśmy w stanie przewidzieć sytuację, że ewentualnie umawiamy się z klientem na telefon, że ewentualnie jak coś okaże się bardziej skomplikowane, bardziej czasochłonne, no to będziemy rozważać dodatkową opcję usługi. Jeżeli kliencie zgodzisz się na nią, to my ją wykonamy za dodatkową opłatą, ale musi być telefon wcześniej i musi być ta analiza razem z klientem. To jest bardzo ważny punkt programu, aby dobrze opisać tą usługę, żeby określić wprost, co będzie wykonane przy samochodzie. I wówczas naprawdę unikniecie zawodu u klienta, unikniecie problemów, jeżeli chodzi o odbiór samochodu, a tak naprawdę wiem, że tego nie robicie. Najczęściej skończy się na tym, że po prostu robicie za darmo, no bo głupio, no bo co teraz zrobić? Nie powiedziałem klientowi, a okazuje się, że mam do roboty i co teraz? Robicie. Robicie za darmo, sami dopłacacie do interesu. Prosperując tak w waszym interesie, w waszej firmie, naprawdę nie idziecie do przodu, będziecie cały czas stać w miejscu. Żeby się rozwijać, po prostu wystarczy zlecenie usługi, karta przyjęcia samochodu, która Wam wynormalizuje wasze zlecenie, wasze zakresy usług, które klient podpisuje i nie ma tutaj niedomówień.
No i podsumowując, mamy 7 takich błędów, które przeszkadzają, sprawiają naprawdę, że czasami kręcimy się w kółko i nie wiemy, co ze sobą zrobić. Oczywiście niektórzy z Was zapewne będą się śmiali z tych punktów, bo są to poniekąd czasami błahostki, czasami takie rzeczy oczywiste. Ja mówię z doświadczenia, widzę, co po prostu się dzieje, natomiast warto jest tak czy inaczej zawsze się rozwijać, progresować. Jednym z takich punktów rozwoju są szkolenia i ja zapraszam Was już dzisiaj, 15 października, na szkolenie, na które mamy ostatnie dwa wolne miejsca. Czterodniowe szkolenie, tak jak zawsze, kwota 4000 zł. Uwzględniamy tutaj każdy aspekt detailingu, od przygotowania całego wnętrza, gruntowny detailing, po przygotowanie całego lakieru pod korektę i to jest już drugi dzień. Polerujemy, zabezpieczamy lakier w trzecim dniu, oczywiście razem ze szlifowaniem, razem z zaprawkami, żeby faktycznie nakładając folię można było osiągnąć prawidłowy efekt. Samochód już czeka, klient już się zdecydował na pozostawienie nam auta. Samochód naprawdę adekwatny, naprawdę jest co tam robić i tu już serdecznie zapraszam, mamy naprawdę fajnego pacjenta do pracy. W czwarty dzień oczywiście jest to taka wisienka na torcie, jest to mój własny autorski program, w którym uczę Was, gdzie pozyskać klienta, jak to zrobić, kim w ogóle ten klient jest, jak zrobić dobrą ofertę i jak poruszać się w strefie biznesu, jeżeli chodzi o detailing. Nie sztuką jest przecież polerować samochód, trzeba umieć to sprzedać, trzeba umieć na tym zarobić. To jest coś, z czym macie największy problem, więc zachęcam, żebyście korzystali z tego, póki jest jeszcze to do dyspozycji. Ja natomiast bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do oczywiście łapkowania materiału, do subskrypcji. Ostatnio fajnie wyświetlaliście te materiały, więc teraz też spróbujmy pocisnąć ten odcinek, żeby nasz kanał mógł się rozwijać. Dzięki temu ja będę przygotowywać dla Was jeszcze więcej treści. Naprawdę mam sporo jeszcze do pokazania. Trzymam pewne rzeczy na większą pulę widzów, tak żeby miało to odzwierciedlenie, ale no to musimy razem na to popracować. Na pewno zdradzę Wam jeszcze tak, zanim zakończę materiał, projekt, nad którym pracuję, mianowicie będzie książka marketingowa, będzie książka biznesowa dotycząca branży detailingowej, więc jeżeli są osoby zainteresowane tematem, mogą do nas wysyłać maila. Niebawem przygotuję cały szablon, cały prospekt dotyczący tej książki. Będzie ona oczywiście do kupienia, natomiast na pewno będę zbierać przedsprzedażowo chętnych do darmowego rozdziału, gdzie będziecie mogli sobie zobaczyć w ogóle, o czym ta książka będzie. Jeżeli jesteście zainteresowani rozwojem waszego detailingowego biznesu, musicie się rejestrować w newsletterze dotyczącym tej książki. Oczywiście, jak się pokaże, pierwsze co Wam go pokażę. Cześć i do zobaczenia. Słuchajcie, na koniec, jak już dotrwaliście, no to jeszcze wykorzystam okazję, żeby polecić oto tamtego pana, czyli Jakuba z Turbo Pranie. Słuchajcie, czyści mi kostkę, zajął się kolejną branżą. Ci, co oglądali wywiad z Jakubem, Jakub, podejdź, przywitaj się tutaj z naszymi widzami. Ci, co oglądali ten wywiad, wiedzą, że Jakub jest wszechstronny, jeżeli chodzi o usługi.
Witam serdecznie, cześć.
I teraz podjął się kolejnej i tą kolejną usługą jest czyszczenie kostki.
Tak.
Słuchajcie, my nie zabierajmy naszym widzom za dużo czasu antenowego, bo to już jest i tak lekkie naciąganie Was, ale odsyłam do Jakuba na kanał Turbopranie, tak?
Dokładnie, turbopranie i tam znajdziecie całą relację z mycia właśnie u Patryka, placu i całej kostki brukowej.
To Was może średnio obchodzić, ale może Was obchodzić, ile Jakub na tym zarabia, bo jak okazuje się, że jest to znowu intratny biznes.
Właśnie. Dokładnie tak.
Zapraszam do Jakuba na kanał YouTube'owy, też fajne treści robi, także żółwiczek, do zobaczenia.
Dzięki. Do zobaczonka, cześć.